W lesie przy strumyku Zosia rwie jagody, na siwym koniku jedzie ułan młody.
Już nie kochasz, więc precz. Czy to dramat, czy skecz? Owszem, bywa tak, lecz czy nie lepsza to rzecz utwierdzać?
Dla mieszkańców Nowego Miasta Lubawskiego Zakochane Melodie to już tradycja. Pierwsza edycja odbyła się w 2010 roku. Po blisko dwuletniej przerwie spowodowanej pandemią koronawirusa wydarzenie wróciło do kinoteatru Harmonia. W czasie tegorocznej edycji prezentowano aranżację utworów Kabaretu Starszych Panów. Nie zabrakło więc wspaniałej oprawy muzycznej oraz elementów humorystycznych.
Pierwszy koncert okazał się wbrew pozorom wielkim sukcesem. Odbył się w środku tygodnia, gdzie zazwyczaj ludzie niespecjalnie mają czas i ochotę na takie wydarzenia. Zapełniła się sala po brzegi. Koncert dostał wspaniałe recenzje od publiczności, nowomieszczanie byli zachwyceni. I właściwie już tym rozpędem co roku te koncerty kultywujemy.
Organizatorem koncertu było Miejskie Centrum Kultury i Zespół Szkół Podstawowej i Muzycznej. Za oprawę muzyczną odpowiadał chór Cantamus, nauczyciele i uczniowie ze Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Nowym Mieście Lubawskim oraz zaproszeni goście. Samo wydarzenie jest niezwykle ważne dla wszystkich mieszkańców i sympatyków muzyki.
To już 10. koncert Zakochane Melodie, natomiast pandemia trochę przerwała nam to koncertowanie i cieszenie się muzyką, twórczością naszej młodzieży, naszych mieszkańców. Dla mieszkańców, dla sympatyków muzyki jest to rzeczywiście ważne wydarzenie i mieszkańcy chętnie przychodzą na ten koncert.
Jeżeli kochać, jeżeli kochać, jeżeli kochać.
Tego koncertu nam brakowało. 2 lata pandemii, mieszkańcy oczekiwali wspaniałego koncertu i muszę powiedzieć, że pani Iwona Mrozińska, dyrektorka, zrobiła wspaniały koncert. Artyści oddali z siebie wszystko.
Była to prawdziwa uczta dla ucha, no to trzeba powiedzieć. To są naprawdę utalentowani ludzie i trzeba powiedzieć, że z roku na rok ta poprzeczka się coraz bardziej podnosi, te koncerty są coraz na wyższym poziomie i naprawdę cieszą ucho.
Koncert Zakochane Melodie 10 był wspaniałą ucztą muzyczną oraz widowiskiem. Następna edycja już za rok.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.